Cześć, witam Was serdecznie, Wojciech Domań z tej strony, Analizer. Moi drodzy, dzisiaj chciałem Wam pokazać i zrobić analizę techniczną Bitcoina oraz poziomu osiemdziesiąt trzy tysiące trzysta, który uważam, że może być bardzo istotny dla dalszej hossy. I to jest to poziom, który, z którego możemy dostać nawet pięćdziesięcioprocentową korektę. Ale za chwilę Wam to wszystko wyjaśnię, tak więc nie przedłużając, zapraszam. Dobrze, słuchajcie, jesteśmy teraz na Bitcoinie i chcę Wam przedstawić, jak to wygląda na, przede wszystkim na wykresie logarytmicznym, bo to jest bardzo istotne i pokazuje to znacznie więcej niż wykres w normalnej skali. Jakiś czas temu pokazywałem Wam, w zasadzie nie jakiś czas temu, a niedawno pokazałem Wam moją teorię o Litecoinie o poziomie tysiąc osiemset dolarów. Natomiast na Bitcoinie nie będziemy wychodzić aż tak na, na, na takie poziomy, natomiast nie zmienia faktu, że również ten sposób myślenia bardzo dobrze działa. I teraz zwróćcie uwagę, to jest istotna korekta, ona była w dwa tysiące trzynastym roku, która do dziś jest respektowana, tak? Czyli z dwa tysiące trzynastego roku to jest moja korekta, na podstawie której wszystko dalej analizuję. I teraz tak, spójrzcie, mamy tutaj pierwszą, drugą, trzecią, czwartą falę. To bardzo ładnie widać, czego nie ma kompletnie na wykresie na zwykłej skali. Na logarytmicznej wszystko staje się przejrzyste, tak? Mamy pierwszą falę, mamy zupełnie inny typ korekty niż mamy tutaj. Więc zasada zmienności korekt jest zachowana, nawet odstęp czasowy, jeśli chodzi o budowanie się korekty, również jest zachowany, co wszystko wskazuje na to, że jesteśmy w piątej fali na Bitcoinie, więc te wzrosty naprawdę mogą być potężne, nawet na dwieście trzysta tysięcy, ale skupimy się na tym, co teraz może nas czekać w najbliższych dniach czy miesiącach. Ok, tutaj mamy piękną trzecią falę. I teraz tak, zrobimy to w ten sam sposób, jak zrobiliśmy z Litecoinem, czyli jeżeli przyłożymy sobie miarkę do szczytu, to możecie zauważyć, że znowu był poziom cztery dwa trzy sześć i od tego momentu jakby mieliśmy duże, długie spadki, tak? No i oczywiście po tym fakcie mieliśmy trzecią falę i mieliśmy wzrosty do poziomu dwudziestu tysięcy dolarów za bitcoina. I teraz tak, jeżeli przyłożymy sobie to znowu tutaj do szczytu naszej jedynki, to zobaczycie, że mieliśmy tutaj reakcję na cztery dwa trzy sześć, po którym była korekta, tak? I to była korekta do poziomu trzech tysięcy. Tutaj mieliśmy wzrost na cztery tysiące dziewięćset. Ok, to nie była jakaś tam wielka korekta, to znaczy dla samej ceny była duża, bo to była korekta, zaraz sobie sprawdzimy. Cenowy o około No trzydzieści siedem nawet można by było powiedzieć więcej troszeczkę, czterdzieści procent na poziomie, no czterdzieści procent korekta to była. Ale była. Następnie cena poszła do góry. I okej, teoretycznie według tej korekty, która tu, tutaj był overbalance za, zachowany, jakby tej korekty w tym miejscu overbalance zachowaliśmy i poszybowaliśmy troszeczkę wyżej, tak? Natomiast korekta, tak jak mówię, na cztery dwa trzy sześć była, a następnie do góry. Ok. I tutaj jest ten fakt, że to nie, ta, to, to nie jest wiodąca korekta, jakby ta jest wiodąca korekta, po której się to sprawdziło. Teraz, jeżeli przyłożymy to do tego szczytu, tylko oczywiście z magnesem, czyli do naszej końca naszej trójeczki, to możecie zobaczyć, że poziom osiemdziesiąt trzy tysiące trzysta to jest znowu poziom cztery dwa trzy sześć nasz, który nie został osiągnięty, a co za tym idzie, tego poziomu właśnie się teraz spodziewam. Dlaczego też między innymi? Ponieważ tutaj mieliśmy bardzo ładną korektę, tu mieliśmy bardzo ładne wzrosty i teraz zobaczcie, jeżeli by cofnąć się i przełożyć do tego miejsca, czyli do tej korekty, czy my nie osiągnęliśmy już poziomu cztery dwa trzy sześć? Tak, czy można było przewidzieć, że z tego poziomu możemy dostać dużą korektę? Myślę, że tak. I to była korekta nawet na sześćdziesiąt parę procent, tak, na Bitcoin, także potężna korekta. I teraz uwaga, ta korekta została wychona-, zachowana, cztery dwa trzy sześć było osiągnięte, potem mieliśmy spadki, ok, ale cena znowu wybiła nowe A T H, tak? Wybiła nowe A T H, więc ten poziom został odklepany, ta korekta już zaliczona, więc teraz skupiamy się dokładnie na tej. A na podstawie tej korekty nasz poziom cztery dwa trzy sześć, który będzie bardzo istotny, to jest poziom właśnie osiemdziesiąt trzy tysiące trzysta i myślę, że w tym miejscu możemy dostać zakończenie dla tego ruchu właśnie tej fali. Teraz jest troszeczkę takich niewiadomych, tak? Ponieważ tak, tu zaczęliśmy, zaliczyliśmy wbrew pozorom potężny spadek. Okay. I teraz nie wiemy, czy ta korekta, czyli ten cały ruch tutaj, o, to jest płytkie A, czy to jest może głębokie A. I tak, jeżeli założymy, że to jest głębokie A, to dostaniemy powtórzenie tej korekty. Ok? I teraz sobie to zrobimy, zmierzymy. I zakładając, że dolecimy do okolic tutaj osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt pięć tysięcy, ponieważ to nie będzie dokładne, zauważycie, że ten poziom osiemdziesiąt cztery dwa trzy sześć to ta cena wychodzi delikatnie ponad. No to dostaniemy minimum spadki na te dwadzieścia trzy tysiące dolarów. Ja tego na razie scenariusza nie zakładam, natomiast biorę to pod uwagę, że tak może być. Natomiast jeżeli faktycznie to jest cała korekta, a to nie jest osobna jakby korekta, tylko to jest jako całość, to my teraz powinniśmy dostać jeden do jeden z tym. A jeden do jeden z tym to jest spadek na poziom o, o dokładnie pięćdziesiąt procent. Czyli jeżeli dobijemy do poziomu osiemdziesiąt trzy tysiące, osiemdziesiąt pięć tysięcy i te okolice, to prawdopodobnie dostaniemy spadek na trzydzieści sześć tysięcy sześćset yy, lub trzydzieści siedem tysięcy, czyli korektę o wielkości pięćdziesiąt procent, a nawet pięćdziesiąt pięć procent. Tak? Także to nie jest malutka korekta, a całkiem spora. Natomiast ona tutaj jakby zachowa nam cały czas overbalance i wszystko, i całe te wzrosty. I teraz co ciekawe, tu widzimy poziom jeden do jeden na poziomie trzydziestu prawie siedmiu tysięcy. Jeżeli przejdziemy sobie na, na wykres, gdzie mamy zwykłą skalę i również sobie przyłożymy to do poziomu osiemdziesięciu trzech tysięcy osiemset osiemdziesięciu pięciu, to automatycznie ten poziom trzydzieści siedem tysięcy i okolic wypada nam na sto dwadzieścia siedem procent korekty w normalnej skali. To oznacza, że prawdopodobnie tutaj na poziomie trzydzieści sześć trzydzieści siedem tysięcy będzie takie maksymalne wyciągnięcie ceny do góry, tak aby nie zaburzyć całego overbalansu. I to jest niezwykle prawdopodobne, tak, że ten poziom faktycznie trzydzieści sześć w takiej sytuacji trzydzieści siedem tysięcy zobaczymy. Czy wtedy więc jest warto trzymać cały czas te wszystkie pozycje i tak dalej, czy po prostu spróbować wyjść, zrealizować zyski yy, i się nie martwić tym spadkiem. Tutaj już zostawiam to jakby waszej ocenie, żebyście sami sobie podjęli decyzję, ponieważ tak jak zawsze wspominam, nie jest to porada inwestycyjna z mojej strony, natomiast przedstawiam wam moje spojrzenie, jak ja to widzę. I teraz jeszcze co ciekawe, na co warto zwrócić uwagę, na ile jest szansa, że to się powtórzy, to już pokazuję. Wcześniej pokazywałem wam, że tutaj mieliśmy poziom cztery dwa trzy sześć, ale cena poszła do góry. Natomiast w momencie, gdy dotknęliśmy cztery dwa trzy sześć, wykonała się korekta. Tak? I to jest właśnie korekta, której my się teraz będziemy spodziewać. Jeżeli sobie ją zmierzymy wykresem, mierzeniem i na wykresie logarytmicznym, to zobaczycie, że my tutaj dostaliśmy dokładnie jeden do jeden, tak? jeden do jeden, a następnie cena poszybowała do góry. I teraz jeżeli spojrzymy na wykres i dokładnie to samo miejsce, którego się spodziewamy cały czas, czyli tego poziomu cztery dwa trzy sześć na osiemdziesiąt trzy tysiące trzysta, ok. Przejdziemy tutaj do wykresu i faktycznie go dostaniemy w tych okolicach, no to zwróćcie uwagę, że po prostu dostajemy znowu jeden do jeden, czyli trzydzieści sześć tysięcy sześćset. Ewentualnie jeżeli nadbijemy do góry trochę, tak jak mówiłem, na osiemdziesiąt pięć tysięcy okolice, na przykład o w tym miejscu, no to ten poziom wypada gdzieś trzydzieści siedem sześćset. No nie, nie jestem w stanie teraz tego oczywiście zmierzyć dokładnie, bo nie wiemy, jak moc, jak wysoko cena wzrośnie. Natomiast w tych okolicach ona powinna zawrócić i właśnie tutaj te okolice to będzie wtedy do, bardzo łatwe do zmierzenia, już jak dostaniemy ten szczyt, na jaki, na jaki poziom mniej więcej spadniemy, tak aby cena mogła później Zrobić tak, tak i następnie ruszylibyśmy z taką prawdziwą trójką dopiero do góry. I nie wiadomo, jakie my byśmy poziom osiągnęli, czy to będzie sto trzydzieści, dwieście, czterysta tysięcy, wszystko jest możliwe. Natomiast teraz cały ten odcinek jest poświęcony temu, że przy osiemdziesięciu trzech tysiącach będzie bardzo, y, ważny moment, w którym może dojść do bardzo, no, dużej korekty. Być może to będzie bardzo szybka korekta. Y, I nie wiem, no, musimy sobie to, każdy musi sobie to przemyśleć i, y, przeanalizować, czy alty mocno wtedy dostaną, tak? Czy jest sens trzymać te alty na ten moment, czy po prostu, y, część z nich, y, wyjść. Y, dobrze, to mamy. I co jeszcze może być na przykład, y, pomocne? Y, pomocne może być w przypadku, gdy cena dojdzie do okolic osiemdziesięciu trzech tysięcy, spo-, s-, aby spojrzeć sobie po prostu na total market cap, czyli całkowitą kapitalizację. I teraz ja tu sobie wyznaczyłem trzy poziomy. Trzy poziomy, y, na których mnie interesuje, czy się cena znajdzie, tak? Czyli ta kapitalizacja urośnie do trzy i jeden, no prawie trzy i dwa, czy do trzy i siedem, czy do cztery i sześćdziesiąt osiem. Jeżeli <clears throat> Bitcoin znajdzie się przy osiemdziesięciu trzech tysiącach i również na całkowita kapitalizacja znajdzie się na jednym z tych trzech poziomów, no tutaj w tym momencie już, y, myślę, że to będzie bardziej poziom albo trzy i osiem, tak, trzy i siedem, albo poziom cztery i siedem. Jeżeli tu się też ta kapitalizacja, y, znajdzie w tych miejscach, no to ja tym bardziej będę, y, utwierdzony w fakcie, że jest bardzo prawdopodobne, że dostaniemy znowu na, y, całkowitej kapitalizacji taką, y, oto korektę, czyli wyparuje połowa, tak, pięćdziesiąt procent, bo umówmy się, to będzie spadek, jeśli dobrze mówię, to jest okolica pięćdziesiąt procent, tak, pięćdziesiąt pięć procent, tak, całkowitej kapitalizacji rynkowej, to nie jest mało. E, zobaczymy, czy tak się stanie, natomiast no, warto bacznie obserwować, e, i całkowitą kapitalizację, i jednocześnie oczywiście, e, ten poziom osiemdziesiąt trzy tysiące, ponieważ jest on moim zdaniem bardzo, ale to bardzo, e, kluczowy. Ok, z mojej strony to tyle. Dajcie znać w ogóle, co myślicie o takim, e, o takiej analizie i czy chcielibyście może jeszcze jakieś inne coiny, aby w ten sposób przeanalizować, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Tylko uprzedzam, że niestety musi być to bardzo długa historia. Jeżeli nie mamy długiej historii danego coina, nie ma szansy na to, aby, e, w dobry sposób i taki no, faktycznie rzetelny, mm, sprawdzić, jak to wygląda na skali logarytmicznej. A tymczasem, tak jak wspominałem, moim zdaniem jesteśmy w piątej fali, która cały czas tego bitcoina będzie pchać do góry, oczywiście z poprzedzającymi po drodze, e, korektami. Nawet gdy ona się na skali roga-, logarytmicznej wydaje bardzo malutka, to dla skali normalnej będzie to naprawdę bolący, e, spadek. Nie przedłużając, żegnam się, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym nagraniu. Hej!